Witajcie moi kochani w kolejnym odcinku, albo w pierwszym odcinku, właściwie to jest pierwszy odcinek serii Pyknijmy w Counter-Strike GO!
W kolejnym.
W końcu go zaraz sobie zakupiłem CS-a. O kurwa, tu jest helikopter!
Tak, ale on zaraz odleci, spokojnie, nie sraj koprem.
Wow! No dobra, dobra. Witam się z wami DeeJayPallaside, a także, o Boże, Malina.
No siema.
Cudowna dziewczyna i Stasiek.
A siemanko.
Brzydki chłopak.
A...
No i ja, czyli Żyżej.
Chuju. I ty.
Puszczaj coś chociaż.
I sobie cioramy. To jest kabel dwójka, tak?
Nie, to jest Dust.
Dust? O!
O, już zginął.
Poprzedni miałem MVP, to jest ciężko.
Ja pierdolę. Moi drodzy, generalnie to jest moja trzecia runda, może? W Counter-Strike'u. Pierwszy raz mam styczność z Go. Więc wszelkiego rodzaju lamienie ma tutaj uzasadnione skutki. Więc spokojnie.
To mnie zabił.
I zaraz zobaczymy, czy Stasiek żyje. Stasiek żyje. Zobaczymy, jaka jest ciota, jak sobie radzi.
Ha.
Jak daje radę.
Śmieszny człowieczku jest.
Ja na koncie mam jedno zabójstwo, więc... O kurwa, ale dostał.
O, dobra. Dostał.
O, czemu? O, dobra, nie mogłem się przełączyć. Teraz tak. Generalnie mam staty 1-0-3. Czyli to była moja czwarta runda.
Faktycznie. Ja jestem pierwszy.
Gierka wygląda jak na razie spoko. Grafika jest ok. Rozgrywka, trzeba się przyzwyczaić, muszę się przestawić, trochę godzin pograć, żeby to jakoś tam w miarę wyglądało. Teraz oglądacie świeże po prostu moje lamienie i tyle. Tak to nazwę. W porównaniu do tego, co widzieliście w CS 1.6, później w Counter... Oj, oj, tutaj ekowo, ładnie, ładnie. Co widzieliście w 1.6, czy też w Counter-Strike'u Source, jeżeli mieliście styczność w ogóle grania w CS-a, no to spoko.
Pięknie, pięknie.
6. A, kupimy zaczepnego. A co, może uda mi się go rzucić, a może nie.
Fajne są w tej grze wabiki.
A co one robią?
No po prostu rzucasz na drugą stronę mapy i one symulują dźwięki strzałów. I można oszukać przeciwnika.
Coś jest na dole.
Kurwa, żem rzucił.
Czekaj.
Wybiega jeden z trupa.
O, tu Tero wyszedł. Kurwa.
Noż kurwa, awka.
Ale nam... O, dobrze. Czy on go ze skauta porobił? Dzisiaj będziecie bardziej oglądali, jak ktoś gra, aniżeli my.
Stasiek plus DJ Pallaside.
No.
Znaczy, aniżeli ja. Dobra, o Stasiek.
O!
A już chciałem powiedzieć, że sobie radzisz.
Dzięki.
Przepraszam, Malinko, kochanie moje.
Czy tutaj możemy slash...
No.
Kurwa, co ja robię? Slash RTV. O. Teraz tak.
Dobra, eko.
A wezmę sobie
Jeb, wabik, buch.
no M4 właściwie. Czyli ten wabik mówisz, tak?
Znaczy no wabik to wiesz, to jest tak... Nie na taką mapę, nie?
A jak to działa? Gdzie to mam rzucić?
No już byle gdzie i on po prostu symuluje strzały, nie? Rzuć.
No.
I patrz, i słuchaj. I będzie strzelał. Znaczy teraz możesz nie... O.
Minus.
On tak strzela po prostu.
Paczkę ma.
Dziwne. Czyli to jest po prostu do
Ale przydatne.
Pomoże kurwa czy nie?
zmylenia.
Tak, ale przydatne bardzo.
Spoko.
Uhuhu, kurwa wszyscy na dole.
A na dole są? Dobra. A kurwa, jak Pallaside porobił teraz.
Róbcie im plecy.
A! Szaleństwo.
O Boże.
O, drugiego, kurwa. Skill mi się załącza Stasiek i Malina.
Nie zajebałeś.
A gdzieś kliknął.
Ale mnie zajebałeś.
Trzeci. Jeszcze mam pakę.
Oż kurwa mi pierdolną banie.
Ten ślepy kurwa.
No.
Jeszcze jeden żyje u nas.
Jeszcze poszedł na schody.
Idź, idź, pociu.
Wiem, jest na schodach.
No.
Zaraz go dorwę. Jest tu.
O, jest, jest. Ninja pierdolni go nożem zapierdolę.
Nara, kurwa. <laughs> Haha, porobiłem tą rundę, ej!
Dobry jesteś, dobry. Naprawdę.
No.
Eslowy gracz.
<laughs> Normalnie szaleństwo.
Do Virtus Pro za chwilę cię wezmę, naprawdę.
<laughs> Na pewno, dobra, czekaj. Wezmę sobie tego. Sorry, że myszką jeszcze kupuję ludziki, ale nie ogarniam tych skrótów tutaj.
No tak jak w 1.6, a ty w 1.6 używałeś?
Tak.
No to podobnie strasznie.
No ale tutaj wiesz, tutaj nie kupujesz na przykład B7 tego.
Minus.
Ale F1 masz to, co kupiłeś w
Wow!
No kurwa!
poprzedniej.
Kurwa, ale mi wyskoczył, nawet się go nie spodziewałem. Nie masz tutaj amunicji. Tak samo jak w Source było, że się amunicji nie kupywało.
No tak.
Tak samo tutaj tego nie ma. Poczekaj, to co ja kupuję M4A4, tak? Dobrze mówię?
No.
A M4 gdzie jest?
A1, A1. M4.
Nie, czekaj, o ten Mephisto... Chyba, że to po prostu jakoś inaczej wygląda.
No bo jak masz skina do M4, to masz tłumik ze skinem. A to się nie kupuje.
A, czy to dlatego tak u mnie ta M4 dziwnie wygląda, rozumiem.
Po lewo gdzieś przy schodach był jeszcze jeden chyba.
Ciekawie. Smoki wyglądają tutaj całkiem fajnie.
Ale mnie ubił.
A bo ty, Malina, grasz w przeciwnym, nie?
No. Tu nie było miejsca.
3-1 masz.
Paka tu leży.
A, o, dobra, Stasiek żyje. 17 HP.
Dokładnie. Ja tam na hita.
No proszę. Zobaczymy, co chłopak sobie... Jak sobie poradzi.
No ciskaj, ciskaj, z lewej strony masz swoich przecież.
No wiem, no ale... Wyjdą z dołu i chuj.
A co ty kombinujesz te... Ale masz fajny nóż. Ile zostało tych terro?
Fuck.
Dwóch.
Dobra, wracamy do paki.
Czy ja się wyciszyłem teraz na TS-ie, czy nie?
Nie, cały
O
O, dobra.
czas.
kurwa mać!
No nie, bo
Chuj jebany
Coś
Nie, bo...
kamper.
mówiłeś i cię ścięło.
Tak, przez przypadek wcisnąłem. Dobra, ja to mniejsza, już wyłączyłem. Jedziemy z kolejną rundą. No to zobaczymy. B4.
Bo jestem z wami.
2 tutaj jest, no.
F1 kupujesz to, co w poprzedniej rundzie.
ABR? Tak samo, czy nie?
Takie BR.
No bo z tego co pamiętam, to BR też się...
A teraz mam inny nóż.
No.
Właściwie...
Kurwa, aż zawki już walą. To penisy.
Ej, co robi F, przepraszam bardzo, jak się wciśnie? Czemu on tak na broń patrzy?
Bo to jest patrzenie na broń.
Ciekawe, a jest coś jeszcze jakiś z takich opcji? Czy już nie?
Kurwa, zajebał mnie.
Chyba nie ma.
Nie, nie, chyba nie ma.
A nóż gdzie?
Łapka na dole.
Nóż już pod trójką.
A, dobra.
To tak jak w 1.6, nie?
Jebane gówno. Schody.
Może
Wychodzi.
O kurwa, ale flesza rzuciłem, chujowo.
rzucił.
<laughs>
Następny.
Wiem, widzę, te hejże kurwa jakoś dziwnie tutaj latają. Oni są na schodach?
To są.
Eluj tam. O, wybiegł tam chyba. Nie, bo to ten.
Coś próbuję przeskanować, ale ni chuja nie idzie.
Kurwa, wyszli ze schodów. Idą chyba plantować.
Dom dołem.
Nie mogą plantować, jak mają pakę tutaj.
Nie wzięli? Myślę, że wzięli.
Czekaj, ja im zrobię. Jeżeli są na schodach, to mają plecy. Dobra, jeden jest.
Jest na B-sie.
O Boże.
Na którym?
No na naszym, na respie na B.
Na B.
Uważaj.
Dobra, bo tam jest paczka.
Już go zajebał.
Tam jest gdzieś z prawej strony, nie?
Plantuję.
Lewej.
On się przykampi teraz. Kurwa, wszystko zależne. O Jezus.
Zobaczmy mistrza w akcji.
Czyli teraz wiesz.
Weź, to jest jakiś kurwa przymuł.
O ten. Zamknij mordę.
O nie.
Graj kurwa, graj, minusie.
O! Dawaj, dawaj! Ja pierdolę.
Dobrze ci idzie, nie denerwuj.
Dziękuję bardzo.
Bez ciała normalnie, nie?
Byś miał hejżak, jakbyś tam pierdolnął, to...
Liter jak.
Jak on go nie trafia.
<laughs>
Gdzie on kurwa jest?
Patrz, zniknął, nie kurwa.
Lepiej pakę.
Wszedł w skrzynkę i go nie
Ninja!
Pakę!
ma.
Pierdolę.
Ciągnij kabel.
Gdzie jest ta paka?
Szybko.
Zielony.
Kurwa.
4.
O chuj.
4.
No i w pizdu.
<laughs> I chuj, śmiejesz się z DeeJaya.
Mogłeś kabel ciągnąć.
Nie wolno śmiać się z DeeJaya, bo YouTube patrzy. YouTube patrzy, panowie.
Dobra, jadymy kurwa z kurwami.
O kur...
Bo jestem w TT, no żal mi was naprawdę.
No też jestem w TT.
To zmiana była.
Zmiana chyba, no.
Że ty w CSA to jesteś taka limicja edytowana.
Ja?
<laughs> Tak.
<laughs> Ale kurwa, dobrze szło.
Na AFD.
Kurwa.
No kurwa, no nie!
O kurwa, z przodu byli. O pierdolę! Z każdej strony. Aż się muszę napić.
Napij się, kurwa. Napij się wódki.
O.
Kurwa. Są tu, pilnujcie tej góry.
Ja wiem, że dostanę od Esla po prostu wiadomość po tym odcinku.
Zabij go, kurwa.
Proszę kurwa, nie graj więcej w tą grę. <laughs>
Obniżasz poziom.
Taka dostanę wiadomość. Co?
Obniżasz poziom.
No, obniżam poziom. Zaniżam po prostu stat. No ale no co ja zrobię, jak kurde, ile ja mam rund za sobą? Zaraz zobaczymy. 6, 1, 7. Cześć, 7? Co to kurwa jest?
14.
1.
Nie, 13. To jest 6, to masz tych fragów, 1 asysta, 7 zgonów.
Aha, no to spoko, dobra. Koktajl Mołotowa? O, to może być ciekawe.
No jest.
A w CT masz zapalnik. Czy coś takiego.
Tą puszkę.
I co, ale to się pali na mapie, czy tylko jednorazowo?
Tak, rzucasz i to jest jak, no jak mołotow, nie? Kurwa, mnie wyleciał selfie.
No ruszcie dupę, jak chcecie tam wbić, ej.
Ach.
Dobra, jara się podłoga. Jest ciekawie.
Będziemy stać kurwa, to nas wybiją. No pierdolę.
No ale tutaj wyleciliśmy jak bonus. GC. O kurwa!
O!
Zajebałem.
Kurwa.
O, chodź tu! Kurwa! I powiedz mi, skąd ja dostałem? Aha, naprzeciwka.
Z respa, znaczy no.
No, z naprzeciwka z
Już tam kampi zapnij.
Z bombsite.
bombside'u na A. Ej, ale fajny dźwięk jest strzałów obok ten.
Miód.
Obok kogoś.
Malinka, coś ty odjebał.
Chuj. Nieważne.
Dobra, wszyscy nie żyją.
Miałem plan. Miałem plan.
I kto?
O!
Rosjan,
Oj, to rozpierdolili.
No się tu zjebał.
Dał radę. Jest okej, jest okej. Dobra, 2 na 1 to banda łysego. Zobaczymy, czy sobie poradzi. Bo pakę mają dosyć... Tak, Kurwa, ej, każdy mnie kurwa na tym serwerze albo kojarzy, albo wbili za mną po prostu, bo ja tu jestem.
Leżeć, kurwa.
No <laughs> zapewne bili.
No pewnie za mną wbili.
No już na czacie przecież było siema Żyżej, no widzisz.
No.
To już typ pisze.
Dobra.
Granat błyskowo zaczepny, dymny. Lecim to deko.
Gdzie lecimy?
Dobra.
Mam pakę.
Chuj.
Nikt od nas. Nie.
No ja pierdolę.
Tu powiem, napierdalają do nas.
Nie gram z wami.
Koleś chyba wkurwił.
Idą, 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 idą.
O,
Kurwa, co za mapy.
dziwne mapki.
Jadą.
Halo, potrzebuję pomocy, ale mam 69 HP. Jestem fajny czy nie?
Tak. No co za...
Kurwa, 4 HP, ja pierdolę.
No nie, 4 HP.
<laughs> Ja chcę kupić życie.
O chuj.
Czy on tam kurwa jest? Teraz kurwa boję się gdziekolwiek wyjść.
Ja mam 11 HP, no nie?
No wychyl się.
Zdechnę.
Andrzej. Wyjdź tam na dole. O kurwa!
Kurwa, wyjść na dola, ten na
No i chuj.
Ja pierdolę, wyszedł do góry!
dole.
Nie posłuchał, no.
O.
Ej, no przejebane.
Oj, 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 oj. A nie tak miało być. Dlaczego? Bo Malina żyje.
Grajcie, panienki, grajcie!
No żyję, ja jestem low HP.
No 11 HP.
Żeś się złoży.
Zobaczymy, co potrafisz.
No.
I chuj, chuja potrafisz! Zginąłeś.
I chuj.
Nawet nie wiesz gdzie.
Żebym się złożył.
Dobra. Close.
Sejwuj, sejwuj tego Glocka, następnego runda.
Jest okej.
Fajną koleś ma broń.
No, taką niebieską.
7, 9. No bo to są skiny, no nie?
Glock 18. On nic nie zrobi. On ma pół minuty, żeby wziąć pakę i splantować.
No skąd wiesz? Może jakiś pros zesla.
No na pewno.
Rusjan. A widzisz, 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 widzisz?
O, był
A
O, czekaj, czekaj,
o, pięknie,
mówiłem?
czekaj. Dwóch zrobił.
pięknie.
Mówiłem. Ja wiedziałem, że taki Rusek.
Gościu, biegnij, biegnij z tą paką.
Czekaj, jak splantuję, będzie git.
Ja to wiedziałem.
Pierwszy raz widzę pakę w CSGO. Wygląda bardzo ciekawie.
Podobnie do jedynki. 1.6, identycznie chyba nawet.
A czemu jej nie widać?
No bo ona wlazła w tego, wlazła w to.
Moją...
Tekstury.
To jest bóg, czy tak ma być?
Chyba było. Nie.
O!
No i GG.
Kurwa. Teraz Jacek Moch powinien tutaj taktykę obrysować, jak on to przegrał.
O, tak, o tak. Ej, to wygląda tak, jakby on takie klapsy mi dawał. Goddammit. To tak, to było dziwne. Oh. Dobra. Ostatnia runda. Lecimy tutaj.
Z flashbangiem.
Benek.
Dobra.
A mam pakę.
Masz pakę?
No ale ją wyjebałem.
Ty gnoju, jak mogłeś?
<laughs> To spoko.
Moglibyśmy coś zraszować ostro.
Zdupcaj!
O chuj. Rzuciłem moim flesza. No kurwa, plecy mi zrobili. Trzech gości koleś wyjebał.
Cholera jabana.
Nikt nie zabezpieczył tyłów. Nikt tyłów nie zabezpieczył. Jaka porażka, o Boże. No to nic, dobra moi drodzy, w takim razie to by było na tyle. My was już zapraszamy do komentowania, subskrybowania na mojego face'a, facebook.com/djpallaside.
Żółtych magiczny guziczek.
On jest jeszcze żółty?
Nie, on jest czerwony, ale po prostu wiesz.
No właśnie.
Jak ktoś jest daltonistą, to wiesz.
No to może. Odwiedźcie też mój sklep z koszulkami DeeJayPallaside.pl i był ze mną Stasiek i Malina, który jeszcze
Instagram. Tak to ja. Żegnam się.
No siema.
żyje. Zobaczymy, co jeszcze chłopak tu wymyśli. Dawaj, Malina. Firmowy samochód, <laughs> firmowe paliwo. <laughs>
Runda już wygrana.
No chyba tak.
Weź kogoś, nie wiem, z kosy jebnij.
Najpierw musi tego kogoś znaleźć.
Twojego.
No swojego nie da się, bo jest friendly fire wyłączone.
A.
Koniec!
Koniec.
Dobrze, świetnie. W takim razie do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!
Na razie.